Niestety, ale nie żyje Orest Lenczyk, no znakomity tutaj trener. Dzisiaj kilka słów na temat tego tutaj bardzo dobrego trenera, który przeprowadził przecież wiele drużyn, jeśli chodzi o polską ekstraklasę. Przykra tak naprawdę informacja, zmarł jedenastego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij grzew dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, media podały te informacje na temat śmierci Oresta Lenczyka. Zresztą widzimy, tutaj jesteśmy na stronie biograficznej, na Wikipedii. E, tak, Orest Lenczyk, który urodził się dwudziestego ósmego grudnia czterdziestego drugiego roku w Sanoku, a zmarł jedenastego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w Krakowie. No, wszyscy chyba po prostu kojarzymy tutaj Oresta Lenczyka i drużyny, które prowadził. Zobaczmy sobie karierę trenerską, nieprawdopodobna sytuacja, kariera trenerska od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. Karpaty Krosno, Stal Rzeszów, Siarka Tarnobrzeg, Stal Mielec, Wisła Kraków, Wisła Kraków, Śląsk Wrocław, Ruch Chorzów, Wisła Kraków, Stal Sanok, Iglopol Dębica, Widzew Łódź, G K S Katowice, Wisła Kraków, Pogoń Szczecin, G K S Katowice, Ruch Chorzów, G K S Bełchatów, Widzew Łódź, Wisła Kraków, Ruch Chorzów, G K S Bełchatów, Zagłębie Lubin, Cracovia, Śląsk Wrocław, Zagłębie Lubin. Znaczy, to nawet widać po prostu jego chyba przywiązanie regionalne, tak, bo raczej prowadził drużyny tutaj po prostu na południu Polski, tutaj Śląsk, tak, Małopolski i tak dalej. No tutaj była też przygoda, jeśli chodzi o Pogoń Szczecin, tak, roczna. Natomiast widać, że po prostu raczej jak prowadził te drużyny, to tak, tutaj drużyny na południu Polski. No więc no, zmarł praktycznie tutaj no, bardzo dobry trener, tak, który prowadził liczne drużyny, jeśli chodzi o tutaj, jeśli chodzi po prostu o polską ekstraklasę, polską ligę. Ciężko jest tak naprawdę powiedzieć, czy tutaj tak wybitnym był trenerem, tak? Natomiast wiadomo, że to, to też jest pojęcie względne, aczkolwiek często jest tak, że pewien wybitny trener pojawia się, prowadzi jedną czy dwie drużyny z sukcesami, a później jego, jego po prostu gwiazda gaśnie. Natomiast zobaczmy sobie, że na pewno miał fach w ręku tutaj Orest Lenczyk, który po prostu był szkoleniowcem od ilu? Od pięćdziesięciu lat, tak? Od siedemdziesiątego roku, bo teraz prowadził drużynę ostatnio do dwa tysiące czternastego roku, więc dziesięć lat temu o czterdzieści cztery lata był tutaj trenerem, tak, był praktycznie tutaj trenerem. No oczywiście czasy też były po prostu siermiężne, czasy komunistyczne, tak, to są zupełnie inne czasy niż to po prostu ma miejsce teraz. Natomiast zobaczmy sobie tutaj, tak, jeśli chodzi o tutaj tak, w październiku dwa tysiące piątego roku w wieku sześćdziesięciu trzech lat powrócił po trzyletniej przerwie do pracy trenerskiej do Bełchatowa. W pierwszym sezonie utrzymał go w Ekstraklasie, a w kolejnym zespołem, w którym grał Piotr Lech, Radosław Matusiak, Paweł Strąg, Łukasz Garguła i Dawid Nowak, zdobył wicemistrzostwo Polski, tak? Czyli zobaczcie sobie, tak? W pierwszym sezonie utrzymał drużynę w Ekstraklasie, a w drugim już zdobył wicemistrzostwo, tak? No to jest nieprawdopodobna sytuacja. Został zwolniony w marcu dwa tysiące ósmego roku po pięciu porażkach ligowych z rzędu. No, w Polsce to też jest inna sprawa, tak? Że no, to też jest karuzela, tak, jeśli chodzi o trenerów, którzy po prostu przychodzą, odchodzą. Natomiast no niewątpliwie tutaj, tak, tutaj mamy właśnie życie prywatne, żonaty z Alicją, z którą miał troje dzieci, Joannę, Adrianę, Aleksandrę. Na stałe mieszkał w Krakowie. Jego pasją była muzyka poważna, w tym filharmoniczna. Jest takie słowo? Filharmoniczna słowo? Pierwszy raz słyszę takie słowo. Przez około pięć lat współpracował z Polskim Związkiem Piłki Nożnej. W jego ramach był przez pięć lat członkiem zarządu, ponad dziesięć lat członkiem Wydziału Szkolenia, w tym wiceprzewodniczącym, członkiem Rady Trenerów, członkiem Komisji Licencyjnej, wykładowcą i członkiem Rady Programowej Szkoły Trenerów w Warszawie. E, to też warto podkreślić właśnie, że był członkiem Rady Programowej Szkoły Trenerów w Warszawie. E, tak, e, i tutaj mamy tak, w czasie kariery trenerskiej od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku współpracował z doktorem Jerzym Wielkoszyńskim, lekarzem, fizjologiem i specjalistą fizjoterapii. Prowadzone drużyny przygotował do sezonu w ośrodku w Spale. Przed podjęciem pracy w Lublinie legitymował się bilansem pięciuset pięćdziesięciu siedmiu meczów w roli trenera klubów polskiej ekstraklasy. No nieprawdopodobny bilans, tak? Nie wiem, czy któryś po prostu trener dzisiaj ma taki bilans jak po prostu Orest Lenczyk, tak? pięćset pięćdziesiąt siedem meczów w ekstraklasie. Jest to wynik rekordowy spośród szkoleniowców prowadzących zespoły w historii najwyższej klasy rozgrywkowej w Polsce. No tu mamy informację, ale ja tak sobie myślę, że yy, nawet ja jestem ciekawy, czy na przykład ci trenerzy, którzy teraz są, tak, no ciężko też powiedzieć, że po prostu przez dłuższy czas tej w ekstraklasie, e, ale no bo też jak trener na przykład dostanie propozycję, tak, czy, czy pracy za granicą, chociaż no mało dostają tej propozycji, tak, no to e, pewnie by z tego skorzystali, ale czy któryś nawet z dzisiejszych trenerów, który już po prostu od lat jest w tej polskiej piłce, prowadzi te drużyny, byłby w stanie praktycznie osiągnąć taki wynik jak Orest Lenczyk, tak? Mi zawsze po prostu imponowało to, jeśli chodzi o Oresta Lenczyka, oczywiście jego po prostu przygotowanie, fach w ręku, tak, nie dosłownie tak, bo nie był rzemieślnikiem, ale jeśli chodzi o trenera, I o takich trenerach nie musi być jakoś głośno, spektakularnie, tak? Jego, za niego po prostu przemawiają wyniki. Tak, więc tutaj to na pewno po prostu, więc ja chciałem właśnie oddać tutaj mu ten filmik, po prostu tak, pokazać ten filmik, pokazać, wspomnieć praktycznie jego osobę, bo wydaje mi się, że troszeczkę po prostu został zapomniany w ostatnich latach, to też jest oczywista sprawa, tak, no bo nie był już zawodowo praktycznie trener, mało się udzielał, no ale też miał swój wiek, no też chciał po prostu może odpocząć, tak i tak dalej, w gronie rodzinnym, na emeryturze. Natomiast niewątpliwie Orest Lenczyk, tak, no był to po prostu bardzo dobry, jeżeli nie powiedzieć wybitny trener, tak, na pewno po prostu fachowiec w swoim, w swojej dziedzinie, tak. Także na pewno przykra sprawa, że już nie ma Oresta Lenczyka z nami, tak, tutaj jeśli chodzi po prostu o tutaj no, kwestie na ziemi. Natomiast kwestie takie po prostu, można powiedzieć, metafizyczne. Pytanie też jest takie, tak, jeśli chodzi po prostu o jego piłkarzy, tak, ilu, jakby tak policzyć praktycznie te drużyny, którą prowadził, to ilu piłkarzy zrobiło karierę, czy wyszło spod jego rąk, tak? Ciekawe, czy ktoś takie prowadzi statystyki, taką analizę. Tak, to nawet nie musi być kwestia, że musi prowadzić takiego zawodnika, piłkarza od młodych lat, tak, ale na przykład piłkarzy, na których miał gigantyczny wpływ, czy którzy pod jego po prostu wodzą bardzo mocno się rozwinęli, tak. Szkoda, wielka tak naprawdę strata dla polskiej piłki. Muszę powiedzieć, że to troszeczkę ta informacja na temat śmierci Oresta Lenczyka też została przykryta po prostu teraz, tak, w mediach e, przez sytuację, tak, bo mamy mistrzostwa, e, jeśli chodzi o Euro, tak, wszyscy tutaj żyją reprezentacją Polski, jesteśmy po dwóch meczach towarzyskich, wszyscy praktycznie żyją tym, tak, kontuzją Roberta Lewandowskiego, a gdzieś ta informacja po prostu wydaje mi się, że przeszła bez większego echa, a szkoda po prostu, bo naprawdę Orest Lenczyk wybitny, czy też bardzo dobry, po prostu wybitny, nałamany, wybitny praktycznie tutaj tak trener. Ja to wszystko dzisiaj, pozdrawiam, zostawcie suba, no i tutaj e, po prostu tak, no wielki szacun, ukłon, jeśli chodzi o pracę, którą wykonał Orest Lenczyk, tak. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.